Cześć kochani, witam Was w pierwszej części mini kursu e, pisarskiego. E, pierwszej części, ale być może również jedynej, jeżeli Wam się to e, nie spodoba. E, chciałabym Wam dzisiaj w kilku słowach powiedzieć o budowaniu postaci. E, wybaczcie te różne dźwięki, które słyszycie gdzieś tam z tyłu. E, z dwoma psami nie da się pracować w ciszy tak naprawdę. E, I Kreska gdzieś tam teraz pije wodę. W każdym razie, pierwsza, e, pierwsza lekcja w tym minikursie e, musi dotyczyć postaci. Ja uważam, że postaci e, to jest tak naprawdę klucz do dobrej historii. Nie tylko kryminału, ale w ogóle książki każdej. Może tak uważam, bo jestem psychologiem i mam takie zboczenie zawodowe, ale dlaczego tak uważam? Otóż słuchajcie, książki piszemy dla ludzi i o ludziach, więc w jaki sposób ludzie nie mieliby być naszym centralnym punktem książki? Oczywiście najważniejsza, przynajmniej na początek, jest para sprawca-ofiara, bo to pomiędzy tą dwójką jest taka więź, która, która jakby rozpoczyna tą naszą historię. Czyli musimy się zastanowić, co ich łączy. I to jest coś, od czego z reguły startujemy, choć nie zawsze tak bywa. Czasami możemy wystartować od zupełnie czegoś innego. W każdym razie bardzo ważne jest, żeby poświęcić czas każdej postaci. Nie tylko tym postaciom z pierwszego planu, naszemu sprawcy, naszej ofierze, czy też detektywowi, policjantowi, czy ktokolwiek rozwiązuje tę sprawę, ale tak naprawdę wszystkim postaciom, czyli również tym z drugiego planu, z trzeciego planu, z czwartego planu. I nie zapominamy o nich, dlatego że to nam zaprocentuje w, w ciągu całej naszej historii. Czytelnik będzie miał poczucie, że ten świat jest taki bogaty. W jaki sposób sobie budujemy tę postać? Pierwszym takim sposobem jest oczywiście użycie kwestionariusza postaci i myślę, że jest to najłatwiejszy sposób, żeby rozpocząć budowanie takiej, takiego naszego bohatera. Nie będę Wam mówiła, jakie pytania znajdują się w kwestionariuszu postaci, bo to sobie możecie znaleźć w internecie, po prostu wpisując kwestionariusz postaci. Generalnie w wielkim skrócie są to pytania dotyczące zarówno wyglądu danej osoby, czy sposobu mówienia, czy pochodzenia, wszelkich szczegółów takich praktycznych, gdzie ten ktoś mieszka, jakim samochodem się porusza, po cechy charakteru, jakąś historię rodzinną i tak dalej, i tak dalej. Im więcej takich pytań, tak naprawdę nie musicie wcale korzystać z gotowca, możecie sobie sami taki kwestionariusz stworzyć. Im więcej takich pytań sobie zadamy, tym lepiej. To jest właśnie ta druga metoda, zadawanie sobie kolejnych pytań.
Najlepsze pytanie jest takie, które na pewno znacie, jeżeli macie dzieci. Dlaczego? Dlaczego ta postać coś robi? Dlaczego kreska? Widzicie, <laughs> dlaczego kreska mi przeszkadza? W każdym razie nawet jeżeli zdawałoby się, że, że coś jest zupełnie niewinnym szczegółem, na przykład ktoś włożył jakieś ubranie danego dnia, i tak zadajcie sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego dzisiaj ja mam taką bluzkę w kwiatki? Czy tylko dlatego, że to był przypadek, po prostu wyciągnęłam taką z szafy? Czy też może ją lubię, czy może coś mi przypomina, może kogoś mi przypomina. I od takiego pytania dlaczego, wydawałoby się zupełnie nieistotnego, możemy pójść dalej w naszej historii, a wręcz to może nam pomóc tworzyć dalej intrygę. Także zadawanie sobie kolejnych pytań aż do wyczerpania tej naszej takiej ciekawości, którą powinniśmy sobie pielęgnować jako autorzy, tak długo budujemy sobie tę postać. Pamiętajcie też o tym, żeby wykorzystać swoją wiedzę. Każdy z nas jest specjalistą w jakiejś dziedzinie, nawet jeżeli wąskiej. Może nas bardzo ciągnąć do tego, żeby dotknąć tematów, stać się na chwilę kimś zupełnie innym, ale bezpiecznie jest skorzystać również z tej swojej wiedzy. Oczywiście po to robimy research, żeby móc się tą inną osobą stać na jakiś czas. Zwłaszcza to jest istotne w kryminale, ponieważ jest to taki gatunek, który no oczywiście nie zawsze, ale często, kreseczka, dotyka na przykład sfery policyjnej, czyli musimy wiedzieć, w jaki sposób funkcjonują policjanci w różnych sytuacjach, jakie są procedury i tak dalej. Tego musimy się dowiedzieć, bo jako cywile z reguły takich rzeczy nie wiemy. Słuchajcie, bardzo ciężko będzie nagrywać <laughs> te filmy z, z zainteresowaniem kreski. Kreska jest zainteresowana budowaniem postaci najwyraźniej. W każdym razie, więc musimy zrobić research. To jest oczywiście nieodzowna część całej, całej naszej pracy, zarówno jeżeli chodzi o budowanie postaci, jak i później podczas stworzenia intrygi. Ale wykorzystajmy też tą swoją wiedzę. I bo po prostu wtedy to też, tak samo jak powiedziałam wam wcześniej, zadajemy sobie pytania i dowiadujemy się coraz więcej na temat. To może Wam tego nie powiedziałam. Dowiadujemy się coraz więcej na temat tej postaci. Zrobiliśmy cały kwestionariusz postaci. Wiemy dosłownie wszystko, od numeru buta po to, co ta postać robiła w W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku we wrześniu. Ale nie musimy tego wszystkiego powiedzieć czytelnikowi. Mimo to, mimo że nie powiemy tego wszystkiego, to czytelnik będzie czuł, że odrobiliśmy zadanie domowe. Tak samo, jeżeli mamy wiedzę w jakiejś dziedzinie, to czytelnik będzie czuł, że ta wiedza jest spora. Oczywiście nie zawsze będziemy mieć tę wiedzę, wtedy właśnie robimy research, tak jak powiedziałam. I najważniejsze, tak mi się wydaje przynajmniej, wszystko to jest moja skromna opinia, Eee, najważniejsze w tym wszystkim jest to, że nasze postaci nie mogą być czarno-białe, czyli nikt nie jest dobry w pełni, nikt nie jest w pełni zły, bo nie ma takich ludzi w życiu. Eee, Zawsze każdy ma jakieś wady, każdy ma jakieś zalety. Dlatego ja na przykład w moich książkach często stosuję retrospekcję, żeby pokazać drogę mordercy, w jaki sposób on tym mordercą się stał. Żeby każdy czytelnik mógł sobie odpowiedzieć na pytanie właśnie dlaczego i co tą tak naprawdę tą postacią kierowało. Ale tak samo i te niby dobre postaci, tak jak na przykład u mnie policjanci, główni bohaterowie, oni też mają jakieś skazy. Więc pamiętajcie o tym również tworząc um, swoich bohaterów. Unikamy czerni i bieli, e, interesują nas wszelkie odcienie pomiędzy również.